Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Rexar kontra Garrosh! Zwycięstwo albo śmierć! Niech rozpoczną się łowy!
Siemaneczko ludziska, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Seiteros i to jest pierwszy filmik na moim kanale. No i myślę, że takie karty mogą być. Dzisiaj sobie zagramy w Hearthstone'a. Miałem nagranego Minecrafta, ale niestety coś mi się zbugowało po prostu, jak chciałem włączyć to... No to po prostu coś się crashowało i jakieś tak, nie wiem na jak to wytłumaczyć, po prostu obraz coś tam skakał. Więc no niestety, no. Ale mam teraz Hearthstone'a, nagrywam. I myślę, że powinno być naprawdę bardzo fajnie. Zaczynamy sobie rozgrywkę, jak widzicie gramy z wojownikiem, a ja gram łowcą. Naprawdę bardzo dobra klasa, ta moja też, wojownik też bardzo dobry. Wystawimy sobie może jak na razie krokoliszka, który no sprawia bardzo dobre funkcje. <laughs> Jeśli się sprawdza w funkcjach różnych, co ja w ogóle mówię, <laughs> coś mi odpierdziela. Też szczególnie teraz do was. Pierwszy filmik na moim kanale. To są do was pytania, co chcecie oglądać na nim. Co chcecie oglądać no, w moim wykonaniu. Przyszykowałem sobie tutaj taką małą listę. <laughs> No chyba nie, coś ty porąbało was, mam wszystko w głowie. Mam tak, Hearthstone i Minecraft to raczej będą dwie gry, które będę nagrywał. Kurde, zniszczy mi to. Coś za gnojek. Tak. Zniszczył. Hearthstone i Minecraft to będą dwie główne jakby gry. Minecraft będzie częściej, Hearthstone będzie głównie na live'ach i te fajne pojedynki z live'ów będę wrzucał. Tym razem jest wyjątek, ponieważ akurat no nie mam... Chciałem coś nagrać, Minecraft się skraszował, ale to już mi się nie chciało drugi raz nagrywać Minecrafta, więc nagrywam sobie teraz Hearthstone'a. Dobra, zrobię tak. I ten. Jakie byście chcieli jeszcze gry, możecie mi pisać. Myślałem nad tym, żeby dawać jakieś takie randomowe gry przeglądarkowe, czyli wiecie, za darmo coś można grać. No i tak, dla beki, też możecie podsułać różne fajne takie gry i właśnie mi wystawił szarże i mi zajebie 6 życia. Z czego nie jestem zadowolony. No i niestety, niestety. Co zrobimy może tak. Użyłbym tego w tej mojej fajnej wybuchowej pułapki. Tylko to mi się zbytnio nie opłaca, ponieważ on nie ma żadnego takiego stwora tutaj. Można by zrobić tak, tak.
Tak sobie myślę.
Albo można by wystawić szarżę. Myślę, że zrobimy Myślę, że zrobimy jednak tak. Że to będzie dobry pomysł. Może nie na najlepsze wyjście, nie jakieś mega, nie wiadomo co on by tam wystawił jeszcze. Ja wolę sobie tak wystawić. I w następnej turze wystawić, myślę, tego wygłodniałego sępa oraz raptora, jeśli dobrze pójdzie. Dzięki czemu będę mógł sobie dobrać od razu kartę. No, on użył tego. Lepiej na takiego stwora niż na coś, co ja bym później wystawiał. Zawsze jakiś plus. Ma drugi wojenny topór, więc nie za fajnie. Ostro mnie tu klepie. No, a zbytnio nie widzę żadnych fajnych kart, przydałby mi się prowokacja. Już ktoś do mnie pisze. Nagrywam. I więc tak, zrobimy, myślę, w ten sposób. Dobrze, myślę, że z tego dużo nie wyjdzie. Przed chwilą grałem, to udało mi się wygrać bardzo, bardzo dużą przewagą z magiem. Miałem bardzo ładnie ułożone karty. Tym razem wygląda to naprawdę mizernie. Jeżeli ja to wygram, to będę naprawdę niesamowity, ponieważ ja nie mam żadnych kart na leczenie. Co za tym idzie... I znowu źle zrobiłem. Trzeba było najpierw sępa wystawić, a później sowę. I później jeszcze raptora, dzięki czemu miałbym niezbyt dobranie kart, no ale... Niestety, strasznie to zrąbałem. Noś niestety. Dobra, wstawił Brexera z Grubashi. Grubashi. Le. Aż mi się język plącze w jakieś tęcze. Dobrze, teraz to trzeba jakoś mądrze rozegrać. Tego nie atakujemy lepiej. Mamy tutaj, żeby dać prowokację. Ale możemy zrobić tak. Zmienimy sobie tego na 1.
Zmiażdżę cię!
To zrobimy tak. Tu wystawimy... Czy coś jeszcze chcę wystawić?
Dobre zagranie.
Wystawimy tak.
Jeps. Jeps. I teraz trzeba się modlić, że nie mam młyńca. <laughs> Ponieważ to zada mi jeden punkt obrażeń, co mi popsuje mój magiczny plan, ponieważ stracę dwa sępy.
Das Dingo!
Co on tam jeszcze posiada? Dwie prowokacje wywalił. Ostro. Nie ma na szczęście młyńca, co mnie no dość sporo ratuje. Tak, zrobimy tak. Tak. Wystawimy jeszcze tak. I ładnie, i mam jakąś wyrównanie się robi. Powoli. Mam dwie wybuchowe pułapki na ręce, więc zawsze to jest coś. Mam lwa bujnogrzywnego, który mi się bardzo przyda. Oj, to niestety nie, to nie jest dobry pomysł. Na bohatera, czy na sępa, czy hiena? O, to jest pytanie, bo raczej na raptora się nie rzuci, to jest... No naprawdę, <laughs> jakby to zrobił, to bym... Nie powiem już jaki. Ale tak. Ja tutaj teraz dostałem boosta fajnego. Zrobimy sobie tak. Trollolo. I przyzwiemy sobie jeszcze lwa. Tak. Przez to, że mam te dwa sępy na polu, to mam naprawdę dobre... No, dużo kart mogę dobierać, po prostu patrzcie. Mam tyle możliwości teraz. Ale muszę się jeszcze strzec, ponieważ 14 życia. No chociaż już, nie, już to wygrałem. Już wygrałem, niestety. Bye bye, gościu. Jeszcze go zmiażdżymy. <laughs> Ponieważ ja tak lubię go miażdżyć. Jeszcze sobie tak powystawiamy. Dwie karty sobie dobiorę jeszcze, a co?
Dobre zagranie.
No, patrzcie, ile kart. What the fuck, ale mam dobranie. Zrobimy sobie tak. <laughs> Jeszcze taką bekę pocisnę z niego. Zaraz będę miał za dużo kart. <laughs> O Boże, jaka beka. Dobra, już taką bekę cisnąłem na maksa. I już <laughs> w pięknym stylu wygrałem. Myślałem, że już przegram, ale na szczęście wygrałem, tak. I udało mi się osiągnąć już 25. Nie, już miałem 25 poziom na łowcy. Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie lajka w górę. Następne filmy będą jeszcze lepsze. No i co? No i zapraszam do oglądania następnych materiałów. Trzymajcie się, cześć!